To wideo powstało dzięki wsparciu moich patronek i patronów. Bardzo Wam za to dziękuję.
Artur Kula, Naczelna Rada Adwokacka. Wysoki Sądzie, przede wszystkim chciałem podziękować w imieniu swoim Naczelnej Rady Adwokackiej za możliwość przedstawienia stanowiska. Dzisiaj chciałbym skupić się na dwóch kwestiach. Jednej szerszej, drugiej związanej bezpośrednio z tą sprawą. Sprawa szersza to jest kwestia związku tej sprawy z zagrożeniem szerszym dla polskiego systemu prawnego w kwestii sposobu potraktowania pełnomocnika w niniejszym postępowaniu. Druga kwestia, o której trochę już było mówione, ale chciałbym też dodać kilka słów w kwestii samego mm, zarzutu. Jeśli chodzi o kwestię pierwszą, czyli tą pełnomocniczą, to pierwsze artykuły ustawy o mm, adwokaturze wskazują, że rolą adwokatury jest też współdziałanie w ochronie praw i wolności obywatelskich, kształtowaniu, stosowaniu prawa, też reprezentowanie adwokatury i ochrona jej praw. Tym samym dla adwokatury szczególnie istotna jest kwestia gwarancji pełnomocniczych, oczywiście zwłaszcza tych adwokackich, ale nie tylko. Tak samo dotyczących radców prawnych, radczyń prawnych, pełnomocników po prostu działających w systemie administracyjnym, ponieważ mówiąc kolokwialnie, jedziemy na tym samym wózku, wiążą nas te same kwestie, te same, te same gwarancje. I w ocenie Naczelnej Rady Adwokackiej represje, z którymi spotkał się oskarżony, które zastosowano wobec oskarżonego, tak samo mogłyby zostać zastosowane wobec adwokata, radcy prawnego, pełnomocnika profesjonalnego. I tym samym mamy bardzo poważny problem w tym wypadku mm, systemowy. Ale wychodząc poza samorządy prawnicze, bo nie ich dotyczy to, to postępowanie, to można wskazać, że tak jednymi z podstawowych gwarancji procesowych jest możliwość funkcjonowania przez pełnomocnika, zwłaszcza w sytuacji osób, które nie znają prawa, czy są ze względu na, nie wiem, bycie cudzoziemcem, czy na kwestię wieku, a na przykład jeśli patrzymy na samego pana, czyli mocodawcę oskarżonego, to jest osoba urodzona piątego stycznia dwa tysiące piątego roku. W momencie zdarzenia była to osoba dziewiętnastoletnia. Był to nastolatek, który znalazł się w Polsce, nie znał kraju, bał się tej sytuacji, tym samym możliwość dla niego funkcjonowania rzeczywiście w systemie i, i możliwości ochrony jego praw w pewnym sensie wręcz wymagała pełnomocnika, mając na uwagę jego, jego sytuację. Po drugie też prawo do domagania się egzekwowania swoich, swoich praw, bo funkcjonariusze publiczni to nie, nie leży w ich gestii, czy oni się zgodzą, czy nie zgodzą podjąć pewne czynności, o których są zobowiązani, o czym pani mecenas Jaczun przed chwilą, przed chwilą mówiła. Tym samym w tej sprawie mieliśmy połączenie tych, tych dwóch, dwóch kwestii. Oskarżony niósł pomoc humanitarną i jako, jako pełnomocnik chciał pomóc panu.
W kwestii też ochrony, ubiegania się o ochronę międzynarodową w Polsce i ponieważ organy nie wypełniały swoich obowiązków, domagał się, żeby te obowiązki zostały dokonane. Ale i przedstawmy pokrótce kolejność działań, do, do, która miała miejsce w niniejszej sprawie. Po pierwsze, po przekazaniu pełnomocnictw, ujawnieniu i tak dalej, mamy ze strony organów ścigania pewnego rodzaju ignorowanie samego pełnomocnika, samego pełnomocnictwa. Co wynika z zeznań, co wynika z całej, całej dokumentacji w niniejszej sprawie. Oskarżony od samego początku chciał współpracować, chciał, współpracował, na ile to było możliwe, z organami ścigania, kontaktował się z nimi, informował, dosyłał dokumenty wymagane. Jakby cała jego postawa od początku do końca wskazywała, że chce on zgodnie ze wszystkimi przepisami funkcjonować. Spotkał się natomiast w sytuacji, w której był pomijany, nie był informowany o sytuacjach i w momencie, kiedy stawił się już w placówce, no dowiedział się, że pan został już wwieziony na terytorium Białorusi. I w momencie też dowiadywania się była dalsza, ciąg dalszy ignorowania pozycji pełnomocnika, co doprowadziło do analizowanej sytuacji i, co ważne, przedstawienia zarzutów karnych wobec pełnomocnika, który realizuje swoje obowiązki, które na nim leżą jako na, na pełnomocniku. I oczywiście tutaj oskarżony użył tych, tych słów, słów wulgarnych, ale to nie one powinny być tutaj w centrum dzisiejszej dyskusji. No zwłaszcza mając na uwadze kontekst sprawy, tutaj już nie będę powtarzał tego, co moi przedmówcy i przedmówczynie mówili o kwestii raportów, kwestii bezprawności działań, także przez tutejszy sąd orze- o, o, orzecznictwa czy inny. Co istotne, no, samo informowanie, powiadomienia rzecznika czy mediów to nie jest grożenie, ale do zarzutu jeszcze za chwilę, za chwilę wrócę. Natomiast wpisując też to w szerszy kontekst, no to doświadczenie Naczelnej Rady Adwokackiej, adwokatów, adwokatek, także moich, jest takie, że nasz kontakt z funkcjonariuszami Straży Granicznej, policji na pograniczu polsko-białoruskim jest bardzo trudny. Ja sam w tym sądzie, w sądzie rejonowym w Białymstoku, słyszałem ze słów funkcjonariusza, że fakt, że zatrzymanie trwało kilkanaście godzin, było moją winą pełnomocnika, ponieważ domagałem się sporządzenia protokołu. Więc czemu ja teraz narzekam, że to było to takie długie, skoro ja tam się pojawiłem i chciałem protokołów, chciałem czynności, chciałem działania zgodnie <laughs> z przepisami, z przepisami prawa. Nie jest to jedyna taka sytuacja. Też Naczelna Rada Adwokacka zbiera tego rodzaju informacje. I kończąc ten pierwszy wątek, Wysoki Sądzie, w ocenie Naczelnej Rady Adwokackiej ukaranie oskarżonego byłoby otwarciem możliwości stosowania analogicznych zarzutów, analogicznych represji wobec innych pełnomocników, adwokatów, adwokatek, radców prawnych, radczyń prawnych, którzy mierzą się z funkcjonariuszami, którzy nie wykonują swoich obowiązków, bo możemy iść bardzo szybko do sytuacji, w której stanowcze domaganie się, nie wiem, na komendzie, widzenia się z osobą zatrzymaną, także byłoby próbą wymuszania groźby, mówiąc, że jeśli, nie wiem, pan, pani tego nie zrobi, Będę, będę zmuszony, nie wiem, złożyć skargę, postępowanie dyscyplinarne, cokolwiek, co jest olbrzymim naprawdę zagrożeniem dla systemu, dla możliwości funkcjonowania pełnomocników, pełnomocniczek, z świadomością z tyłu, że są oni bezpieczni w ramach wykonywania swoich obowiązków, w ramach reprezentowania swojego klienta, swojej klientki. Jeśli chodzi o drugą kwestię, o kwestię zarzutu, tak samo w ocenie Naczelnej Rady Adwokackiej no niezrozumiały jest ten zarzut ze względu na oczywisty brak spełnienia przesłanek. Sam artykuł dwieście dwudziesty czwarty paragraf drugi, o którym mówimy, tutaj pozwolę sobie zacytować. Kto stosuje przemoc lub groźbę bezprawną w celu zmuszenia funkcjonariusza do przedsięwzięcia lub zaniechania prawnej czynności służbowej, podlega karze. W przypadku aktu oskarżenia w niniejszej sprawie chodziło o to, że oskarżony wywierał wpływ na czynności służbowe w ten sposób, że usiłował wymusić na funkcjonariuszach przyjęcie wniosku o udzielenie ochrony międzynarodowej na terytorium R P przez pana. I Wysoki Sądzie, yy, czy była przemoc? O przemocy nikt nie mówił, więc pomijam ten wątek. Czy była groźba? Zaraz do groźby przejdę. Ale przede wszystkim, czy w ogóle możemy mówić tutaj o, o zmuszaniu do konkretnej czynności? Akt oskarżenia, jak mówię, mówi o zmuszaniu do przyjęcia wniosku, ale o jakim momencie my mówimy? Z dzisiejszego nagrania, z zeznań, z wyjaśnień jasno wynika, że słowa oskarżonego padały w momencie, kiedy był za, przy zastosowaniu środków przymusu bezpośredniego wyrzucany z placówki Straży Granicznej i był świadomy, że jego pełnomocnik został już wywieziony na Białoruś. Tym samym yy, no, nie można, <laughs> nie można wymuszać przyjęcia wniosku od osoby, która została już wywieziona. Nie można wymuszać rzeczy, yy, rzeczy niemożliwej. Yy, w szczególności, że zgodnie z doktryną, i tu jest między innymi wyrok Sądu Apelacyjnego w Białymstoku z jedenastego kwietnia dwa tysiące drugiego roku dwa A K A szesnaście na zero dwa, yy, przestępstwo z dwieście dwadzieścia cztery paragraf dwa kodeksu karnego można dopuścić się tylko z winy umyślnej w postaci zamiaru bezpośredniego. W momencie, kiedy oskarżony wiedział, że do pushbacku już doszło, nie ma możliwości domagania się tej czynności. To jest na tym poziomie już to samo zmuszanie było niemożliwe, stąd już tutaj ten zarzut powinien upaść. Natomiast jeśli chodzi o kwestię groźby bezprawnej, rzeczywiście z artykułu sto dziewięćdziesiąt K K, czyli groźby popełnienia przestępstwa, to też nikt nie porusza tego kwestii, nie, nie chcę wchodzić w ten wątek. Jeśli chodzi o kwestię groźby spowodowania postępowania karnego, to y, dzisiaj już była cytowana mm, postanowienie S N z dziewiątego października dwa tysiące trzynastego roku S D I dwadzieścia siedem na trzynaście, że Definicji ze sto piętnaście paragraf dwanaście K K nie można rozszerzać na postępowanie dyscyplinarne. I coś, co jest istotne, to co dzisiaj pani prokurator przedstawiała, ona w końcu, pani, jeśli dobrze zrozumiałem słowa pani prokurator, że jedną z tych gróźb była właśnie kwestia samego tego postępowania dyscyplinarnego, co samo tutaj jest tym problemem. Druga kwestia, o której wspominała pani, pani prokurator, jeśli też dobrze zrozumiałem, też przepraszam, jeśli przeinaczam pani słowa, ale zrozumiałem je w ten sposób, że y, oskarżony nie używał jakby słów gróźb takich wprost, tylko że trzeba popatrzeć na szerszy, na szerszy kontekst. I wtedy pani prokurator powołała się na kwestię mm, tego, jak te słowa odebrali świadkowie. Równocześnie pani prokurator wcześniej mówiła, że kiedy mówimy o artykule dwieście dwadzieścia cztery paragraf dwa, nie bierzemy pod uwagę kwestii odebrania słów przez świadka, przez, przez osobę pokrzywdzoną. Mamy tutaj sprzeczność bardzo poważną, ponieważ no, w tym sensie nie możemy opierać tego, że do groźby, no niby, niby groźba nie padła, ale padła, bo tak to odebrali świadkowie i jeśli sposób odbioru jest tutaj e, nieistotny. Natomiast e, nawet zakładając, chociaż to nie padło, że miała być tutaj groźba jakiegoś postępowania mm, karnego, no to i to, co wprost wynika z artykułu sto piętnaście paragraf dwanaście, ale też co podtrzymuje wyrok Sądu Najwyższego z dwudziestego szóstego września dwudziestego drugiego roku pięć K sto trzydzieści dziewięć na dwa dwa, no to mamy wyłączenie bezprawności, kiedy mamy do czynienia, yy, gdy grożącym jest pokrzywdzony przestępstwem lub osoba działająca w imieniu takiego pokrzywdzonego. To jest dokładnie ta sytuacja. Pełnomocnik domaga się realizowania praw związanych z jego, z jego mocodawcą. Tym sama kwestia bezprawności nie może być tutaj stosowana. Wysoki Sądzie, podsumowując, w niniejszej sprawie po pierwsze ocenie Naczelnej Rady Adwokackiej, pierwszy problem jest związany z możliwością kryminalizacji działań pełnomocniczej, w tym adwokackiej i czy, czy radcowskiej. Po drugie, jeśli chodzi o kwestię samego zarzutu, obecne sformułowanie, skonstruowanie zarzutu no, nie umożliwia skazania oskarżonego w sytuacji, kiedy zmuszanie miało być do czynności niemożliwej. Po drugie, samej, o samej kwestii nawet groźby nie możemy, groźby bezprawnej nie możemy mówić. Z tego powodu w imieniu Naczelnej Rady Adwokackiej wnoszę również o uniewinnienie. Dziękuję.
Relacje z rozpraw i wywiad z oskarżonym znajdziesz na playliście Proces Bartka na kanale YouTube Czaban robi raban. To wideo mogłem przygotować dzięki wsparciu moich patronek i patronów. Jeżeli uważasz, że to, co robię, jest ważne, dołącz do tego grona. Możesz mnie również wesprzeć wirtualną kawą na portalach suppi kropka p l i Buy Coffee. Wszystkie linki znajdziesz w opisie tego filmu. Dodaj komentarz, zasubskrybuj ten kanał, włącz powiadomienia.